Witam państwa bardzo serdecznie Właśnie dojechaliśmy do Sanników, czyli mieściny oddalonej około 100 km od Warszawy A przyjechaliśmy tutaj, bo są dożynki Dożynki mazowieckie Byliśmy na jarmarkach, ostatnio na targu śniadaniowym Kmielaki, ostatni film, no ale na dożynkach jeszcze nas nie było Kombi gra dzisiaj tu Kombi czy kombi? Kombi Kombi Dobra, idziemy Tutaj, proszę Państwa, wystawione są różne wieńce dożynkowe I z tego, co czytałem, to na dożynkach zawsze się odbywa taki konkurs Kto zrobi najlepszy wieniec, najładniejszy Nie wiem, na jakiej podstawie jest to wybierane No ale są, są okazałe różne wieńce różnych powiatów, różnych gmin Ale głodny jestem strasznie Naprawdę dzisiaj jestem wyjątkowo głodny Ciekawe, czym nas tu uraczą nie wiem. A tu się nie płaci, tak? To Salerno. <grymne> Mazowsze, serce Polski. Tutaj nawet jest wieniec gminy Szczawin Kościelny, Klub Seniora, który dostał wyróżnienie, ale to teraz to się chwalą jakimś starym. Mazowiecki konkurs na najładniejszy wieniec dożynkowy, wyróżnienie 2000 polskich złotych. Ktoś tutaj zgarnął Klub Seniora. Wygląda w ogóle jak pomeranian trochę. <grymne> Tak. Nie wiem, czy on najładniejszy, szczerze Ten mi się podobał, łódeczka taka, zobacz Powiat ciechanowski tutaj się wykazał, według mnie, trochę większą kreatywnością Tu jest jakaś kolejka, nie wiem za czym, ale jak jest kolejka, to trzeba w niej stanąć Wszyscy z jakimiś torbami chodzą, dostają tu jakieś prezenty A, bo tu bierzesz torbę i pakujesz mandżuru jak najwięcej A te książki ma pani jeszcze? To jest na szczotkę, do sębu Te książki kucharskie ma pani jeszcze? Nie ma już Bańki są, ja ten bańk... są Jedzenia już nie ma, jest wszystko puste no, poszło w sekundę Piorę po prostu co jest Kto tu pani ma za Pewnie Co jeszcze możecie? Talo na tysiąc Tutaj jest poczęstunek, ale tu już nic nie ma jest wszystko, wszystko jest wyżarte Jakaś zupa jest, wiemy? Gureczki wybrakowane Nie ma A tu są flaki? To są flaki? To dziękuję. Kolejny namiot to są darmowe materiały promocyjne. Torba pleca. Plecak. Uważam, że też bardzo Dobra, damy pani gazety. drugą szansę. Dajemy drugą szansę. Na robię. No dobrze To mamy. Dotarliśmy do strefy gastronomicznej, proszę Państwa. Zapiekanki, kubek, box, Gyros, Nagetsy, Grillik, wjeżdżamy. Taki klimat piknikowy tu jest. Już w tę sobotę Fame MMA na narodowym i z racji tego, że BetClick jest sponsorem tego odcinka, przedstawię wam swoje typy na te gale. Pamiętajcie, że w BetCliku wciąż obowiązuje oferta gry bez podatku. Codziennie całą dobę na wszystkie sporty, ale o tym za chwilę. Teraz widzicie, jak wygląda mój kupon i w sumie na te 6 walk, praktycznie 5 z nich postawiłem na faworytów oprócz jednej. Padło tutaj na walkę gimper kontra Bestia z Tokio i twierdzę, że walka może się skończyć poniżej 1,5 rundy. Szczegółowej informacje na temat kodu Książulo i gry bez podatku znajdziecie w linku na dole i nie zapominajcie, że jeżeli to wy zdecydujecie się obstawić jakieś zdarzenia, róbcie to odpowiedzialnie, z głową i za niskie stawki. A obstawiać oczywiście mogą tylko osoby pełnoletnie. Poproszę karkówkę jedną z frytkami i z ogórkiem, z keczupem, musztardą. Grosik to jest chyba to mięso gotowe znowu. Nie chcę tego jeść. I ogóreczki, tak? Ogóreczki. Poproszę jeszcze kiełbasę. Coś jeszcze dla Pana? Zapiekankę. Normalną, co z pieczarkami i ze serem. ta yeah. I to wszystko. Coś do picia jeszcze, poproszę. Zaczynamy naszą ucztę, proszę Państwa, od kropli skidu 12 zł za taką butelczynę. Nie wiedziałem dokładnie, co ile kosztuje, ponieważ na Paragonie mamy nabite po prostu jedną pozycję. Usługa gastronomiczna. Za wszystko zapłaciłem 117 zł. Biednie to wygląda, jak za takie pieniądze, nie oszukujmy się. Ale porozmawiałem z panią, wytłumaczyła mi, co ile kosztuje mniej więcej. Więc tak, kiełbasa mniej więcej, ta, którą teraz widzicie, kosztuje 28 zł. Sama kiełbasa 28 zł. Nie wiem, czy trzeba coś komentować, czy już zaczynamy ze stałym jakby zestawem? Skok na hajs, ujździerstwo, festiwal dziadostwa Nie będę jeszcze się nakręcał, spróbuję, bo jeśli będzie dobra, no to i tak będzie droga, ale, ale sprawdźmy ją Dosyć mocno przypieczona, co mi osobiście odpowiada. No, ale ogólnie to jest taka zwykła sklepowa kiełbasa, lekko parówkowata. Na jej plus naprawdę działa to, że jest przypieczona. I przez to jakoś to wchodzi. No czuję się tu oszukany no, 30 zł za 100 pewnie 50 gramową kiełbaskę zapłaciłem. Nie? To jest model biznesowy, pracujesz dwa dni w tygodniu, resztę leżysz. Chciałoby się tak. Ostatnio na chmielakach za 30 zł mieliśmy dużo większą kiełbasę. Co prawda może ta nawet jest troszeczkę lepsza, nie jest taka luźna w środku, No ale tam mieliśmy i chlebek, i ogóreczka w tym. Tutaj to jest golas po prostu 28 zł za sami widzicie za co, no niestety. Dobra, wjeżdżam zapiekane, niech ona tutaj nie stygnie. 25 zł. Gotowczan, nie okay. <laughs> Słuchajcie, to jest sama sucha buła. Ani farszu, praktycznie, ani sera, zalana tylko keczupem. Gdyby nie on, to naprawdę ciężko by było to przełykać. Ja ci powiem, że ostatnio taka najbardziej skamerska zapieksa, to chyba na tych basenach na inflanckiej. Za 25 zł ten gotowiec z makro. Tutaj w ogóle ta warstwa, tej jaka jest gruba, stary. Bardzo nieprzyjemnie się to je. jest bułka z keczupem. W ogóle nie ma szans, żeby poczuć smak tego sera. To jest taka maziaja Niesamowite dzielostwo. Nikomu nie życzę, nawet największemu wrogowi takiej zapiekanki, jak ma ochotę na zapiekankę. Po prostu. A jeszcze wyobraź, sobie, że przyjeżdża turysta jakiś przypadkowo, no bo zapiekanka jest Polski ogólnie. To jest taki nasz taka nasza duma naszego street foodów, fast foodu. Jakbym był turystą i zjadł coś takiego, i bym powiedział, to nieźle Polacy się tutaj zajadają zapiekankami. Tragiczna jest, ale jestem tak głodny, że ją jem. Najgorsza zapiekanka w tym roku to jest. Karkowa ta. 56 zł za to, pan. Kumasz to? Nie będę tego komentował. Danie restauracyjne na pewno w większości restauracji zjesz już w tych pieniądzach. Mm, nawet. I to już takiej, wiesz. W tych droższych tyle kosztuje danie, pięknie podane i dobrze przygotowane. No dobre, oby to było miękkie. Ja lubię karkówkę, ale ona naprawdę musi wcześniej pobyć w solance sobie 24 godziny, być w dobrej marynatce, żeby to mięso było kruche. Nienawidzę takiej glutowatej, łykowatej karkówki, wiesz co chodzi. Ogólnie miękka, tylko no jak się taki tłusty kawałek trafiłem, kurde, to może się nieźle zapowiadać zaraz. Naprawdę mięciutka Oprócz tego, że jest trochę tłusta To uważam, że jest fajna, bo jest przede wszystkim miękutka Nie ma żadnej tutaj akcji z żyłami i tak dalej Dobry kawałek mięsa, ale nie za ten hajs po prostu no, Ogórek taki typowy z foliowej paki Sklepowy Ale nie jest jakiś zły No jest po prostu zwykły Ale to nie jest taki fajny domowy ogóreczek Wiesz, swojski ogóreczek Frytki uważam, że najtańsze Frytki z zoo, tego typu Miejscami widać, że są bardzo ciemne Więc świadczy to o tym, że w tej frytkownicy Tam już po prostu się zebrał jakiś syf Akurat to chyba tutaj jest Najmniejszy minus patrząc na tą zapiekankę i na cenę kiełbasy. Cieszę się, że ta karkówka jest smaczna. Chociaż kurde, no, z czego się cieszę, zapłaciłem 60 zł za kawałek karkówki. Fajnie, że jest zjadliwa. To w ogóle już widziałem jak te zapiekanki leżały tutaj na piecu, one sobie leżą i podsychają. To działa na ich niekorzyść niestety, bo później staje się to tylko taką właśnie zapychającą bułą. Ale tego sera, no z lupą trzeba go tutaj naprawdę szukać. Za 25 zł człowieku wykuta zapykana powinna tutaj być robiona własnoręcznie, na świeżo, bułeczka, pyk, pieczara, serek do pieca. A tutaj ja w ogóle nie wiem, co to jest za jakości ser, bo on bardzo dziwnie się rozpuścił. Ja mam jeden problem z tym kaczupem, bo on nie smakuje jak ten develej, chyba że ten develej w tych tubach co, inny, wiesz, smakuje inaczej. Rodzale. No właśnie, no. Ale, ale on smakuje mega jak taki taniak. Czubu. Ten develej taki jest w słoiku. Develej premium on się chyba nazywa. to go kupiłem. On no. jest bardzo dobry. To może jest taka właśnie gastronomiczna wersja, wiesz o co chodzi? No mega dziwny ten keczup. To jest taka typowa kiełbasa, jaką jadłem najczęściej na grillu gdzieś tam u rodziny i tak dalej, u znajomych. No ale droga, no kurde, za tyle. Za 28 złotych? nie? No to tutaj i zestaw powinien być w tej cenie, jeszcze nie gryzłoby mi się tak, jakbym dostał naprawdę fajną pajdę świeżutkiego chleba, ogóreczka do tego, za 28 jeszcze powiedzmy ok Ale samo pęto kiełbasy jeszcze pani powiedziała, że w gratisie dała nam sosy, czyli prawdopodobnie trzeba za nie zapłacić Policzmy to, bo na paragonie jest 117, czyli tak, woda razy 2, 24, kiełbasa 28, 56 karkówka, 25 zapiekanka no, ja nie wiem, coś jest nie tak chyba. Albo woda jest po 6. Ja pójdę zobaczyć na menu, jak to wygląda. Miałeś rację, woda jest po 6 zł, a dodatki: sosy łamane na chleb 2 zł. Czyli za. Ale sosy 2 dostaniemy za 2 zł, czy po 2 złote? Po 2 zł chyba. Czyli 4 zł za keczupik i musztardę. No, niestety ten keczupik, nie dałbym za niego tej dwójeczki, no ale woda po 6. Miałeś rację. Czyli w ogóle tak naprawdę powinniśmy jeszcze więcej za to zapłacić, niż zapłaciliśmy. No. <laughs> Spróbuj ich nie dotykał, od gospodyń domowych, zobacz jaki pyszny Tam są te namioty, nie? nie tam, to. tam, tam, tam są tam te strony, gospodyń. ale chyba to jest Dobra, wydaje mi się, że trafiliśmy w końcu w odpowiednie miejsce, widzę namioty, są to chyba koła gospodyń wiejskich Tak, dokładnie, dobrze widzę Pierwszy raz mam do czynienia z czymś takim Sprawdźmy więc, o co tu chodzi Co my tu mamy? Kluseczki mamy kartoflane bigosik mamy, czy w zależności na słodko, czy na. Na słono, chyba jeszcze. Na słono, czarninka, jest, nie wiem, czy pan. Lubi. O nie, dziękuję. No to mamy. Placuszki A, dobre są z cukinii. Cukinii, ale może krótkie kantuflawy. A może placuszki, są... właśnie? No dobrze. Placuszki są bardzo. I w sumie dobre. Pajdę Cztery też. Złoże. Dobrze, ale Pajdę to Agnieszka weźmie smarujący. Panu świeżym tak, słańczykiem. To wszystko domowe? Tak tak, tak, tak. No i mamy, proszę państwa, z pierwszego koła gospody, nie pamiętam, jak się nazywa to koło. Wulczanka. Stukini 1, 4 zł. No i pajdina, ale pajdina 5 zł. To jest chyba jedna z tańszych pajd w ogóle w moim życiu. Dobra, wjeżdżam w tego placka z stukini. Smakuje jak kotlet mielony Ale solidnie nadziany, on jest gruby ogólnie Bardzo dobry Fajnie przyprawiony, koperku dużo jest Ogólnie to mógłbym to traktować szczerze jak taki kotlet wegański mielony właśnie Ziemniaczki do tego, stary Jakaś suróweczka, zarejka nawet Tu już wydaje mi się, że mamy do czynienia właśnie z kraftowymi rzeczami, tak? No bo te panie, wszystko to jest ich robota I tutaj bardziej tak w formie degustacyjnej się chodzi chyba i próbuje, więc... 4 zł to ogólnie nie jest jakiś duży pieniądz. Ten placek też nie jest duży, ale jest dobry, jest smaczny. Bardzo smaczna rzecz. Ty, ja ogólnie lubię te warzywne, wszystkie rzeczy. Ja też. i tak dalej. Bardzo fajny, wilgotny kotlecik. Jestem na tak. Pajdina wjeżdża z jednym ogóreczkiem, niestety, za 5 zł taki zestawik. O! o Jezus! Pobija tamte. O Jezus, O Jezus! Pyszny! <noise> Patrzą się te babeczki Pyszny ogórek jest tak czosnkowy Wydaje mi się, że jest lepszy od gesslerowej Jest doskonały. O tamtych też tak mówiłem O tych od Magdy No kurde, mam nadzieję, że się da kupić słoik, bo biorę do domu I to nie jeden. Pyszne ogórki Przepyszne. Czyżby świeży chleb na jarmarku? Niemożliwe Ale pyszny smalec Też chyba wezmę na chatę, bo jest tak stary mięsny sam w sobie Nie trafiłem nawet na żadną skwarkę I ogólnie tego smalcu tutaj warstwa jest bardzo cienka Ale jest tak mięsny Jakbym jakąś kiełbasę jak się czuję. Ale zajebisty. Pyszny. Mm. Świeżutki chlebeczek, gruba pajda, solidna. Za piątkę taka przekąska. No kur... Pyszny. <grystanie> Masz naklejki? <Pyszne. grystanie> pyszny smalec, pyszny ogórek, pyszny chleb i dobry placek. Wulczanka. Obserwują nas i nagrywają. <noise> ja już nie wierzyłem w to powoli, że w ogóle gdziekolwiek, zamawiając właśnie na takich straganach jedzenie, ktoś nam foty robi aparatem. Nie wierzyłem, że gdziekolwiek gdzieś na takich straganach można dostać świeży chleb, taki rzeczywiście mięciutki. Tutaj jak najbardziej pokazali, że świeży chleb istnieje. A góreczek? Mmm, mm, bardzo dobry, bardzo fajne stoisko. Widać, to rękodzieło i czuć przede wszystkim. Zrobimy sobie fotkę? No dobra. To co, coś od nas? Jakąś ciętność? Trzymaj czytą? się, Kupkę, miłego. Coś? Ogórki chcemy Ogórki? Macie ogórki? Mamy zaczymy czy lepsze niż te, bo te były najlepsze jak na razie, ale były pierwsze A, Dobra <noise> To się okaże I to zaraz wam przyniosę dobra. A co jeszcze macie? No to chodź, zobaczysz Mogę tędy? Mhm Proszę mamy... bardzo hmm, tu na Tutaj słodko mamy z cukinii ogólnie Okej okay. Więc bardzo spoko jest Macie smalec swój? Tak To bym poprosił taką kanapkę no, Smalec, ogórek i to wszystko Smalec, tak Ile kosztuje u Was? Dwa złota, tak? Panówka ze smaltem i z ogórkiem. Okay. A co ty tam robisz? Regionalnych specjałów próbuję <grystanie> Mnie zagonili od razu do namiotu obok <grystanie> Wziąłem to samo, wychodzę, a ten już dla leweczki testuję. Kurde, niestety samochodem dzisiaj Ty, tutaj dwa złote takie coś kosztuje, cześć? Dwa złote? Dwa złote No tylko, że to nie jest pajda, to jest kromka No tak, tak No ale ile ogórka? To ale prawda? widziałeś, jak się skrzywiła dziewczyna? Jak mówię, tu mają najlepsze ogórki No zobaczymy <grystanie> No. Też są dobre, ale jadłem przed chwilą lepsze. Naprawdę? Ty mam złą informację, nie wiem czy słyszałem. Nie da się kupić. No, powiedzieli, że może mają w beczce, to kilka nam by dali, ale. Przepis niech dają, co wrzuci ci git. <laughs> nie no, również bardzo dobre ogórki. Tu jest KGW Barcik, się nazywa ten namiot, z którego teraz jemy. Smaczne, ale tamte były lepsze. Więcej czosnku miały. No, ogólnie jest super. Tu smalczyk mocno chyba cebulkowy jest. Gorszy chleb, to znaczy po prostu inny chleb To jest taki gruchowski baltonowski by powiedział Tam dostaliśmy coś fajniejszego Grubszą pajdę Bardzo dużo jest tych skwarek tutaj w tym smalcu Ale nie ma tyle smaku co tamten Tamten sam w sobie już nawet jak wziąłeś taki kęs bez żadnych dodatków Tylko z tą mazią Już był pełny smaku Niestety, wulczanka, jak dla mnie, top Nażremy się smalcu, powiem to będzie furczała! To, co jestem już w stanie jakby zauważyć, zdecydowanie lepiej tutaj przyjść i sobie zjeść tutaj no niż na tym stoisku, na którym byliśmy przed chwilą, nie? Bo tamto, no to rzeczywiście dla zagubionych, którzy nie wiedzą, że tutaj jest jeszcze coś do jedzenia. Tam czuć biznes, a tu czuć dom. Po prostu. Ten konkretny smalec musiałbym delikatnie posolić. Ale jak najbardziej, no stary jaki zestaw za dwa zeta to jest. Na razie powiem wam, podoba mi się tu strasznie. Możemy ja Mówiłem kierowcę, że to też byś popróbował pani. Kluskowianki proszę państwa, następne stoisko. Chcielibyśmy spróbować waszego smalcu oraz ogórków. Co my tu jeszcze mamy? Zupkę gulaszową. Okay. Mamy łazanki. Mamy kluseczki szare z okrasą. I z kaszą. No. I z pieczarkami. To Na sztuki jest? Tak. No, po prosimy dwa pierogi i fajdę ze smalcem. To się to bardzo podoba. Które? Które? To na To jest Ze śliwecką. To też jest. No to na dole chyba ładniejsze. To, to weźmy jeden kawałek tego na dole z kruszonką. Kiedyś z tym smalcem żeście posłosić? Tu na dole. Mm -hmm. Za te wszystkie dary zapłaciłem 16 zł. Pajda ze smalcem najdroższa. 10 zł? Pieroski pod cy. Ciasto bezcenne nie zostało nam nalicone. Chodź, że ta bajda leżała, bo tutaj już taki mega wodnisty jest ten smalec. No, spuścił się cały. Najmniej ten smalec ma tutaj smaku, niestety. No i chleb gdzieś tam odstaje. Smak tego ogórka. Jest spokojny, ale to nie to. To jeszcze nie to. Najgorszy, moim zdaniem, ogórek mhm. dzisiaj. Eee, mamy takie pytanko. Bo generalnie jesteśmy rodzicami takiej Polci Tutaj się odbywa taka zbiórka dzisiaj w dniu dzisiejszym na pole. Mm -hmm. Też mamy oczywiście do skosztowania różne rzeczy No pierogów nie mamy, ale mamy smaleczek, mamy ciasteczka To tam tego pewnie mm -hmm. preferujecie I jakbyście mogli to zapraszamy Pewnie e, Tutaj Znajdziemy Was pewnie, nie? Znajdziecie, bo jest szyld, Znajdziemy się pomaga jest szyld. I tak dalej, więc fajnie by było się... ale najpierw to zjemy Dobra, to <laughs> trzymajcie się Hej. Nie no, ten smalec tutaj nie zostawił nic takiego po sobie ciekawego Ten pierwszy nie wiem czy dlatego, że to był pierwszy. No nie no, czuję był jeszcze smak. był aromatyczny. Mega aromatyczny, mega mięsny, pyszny był. Wolczanka. Współpraca nieoznaczona z Wolczanką. Ale te pierożki fajne są, takie babcine, duże i fajnie przypieczone. No tylko pytanie jak ten farsz, bo to taki nasz nietypowy. No ciasto pyszne. Idealny pieróg. No, ale farsz jest dziwny, no kasza gryczana i pieczara. Kurde, ale szczerze? No i dobra, przede wszystkim zobacz to na to Smakuje mi to Dobry babciny pierożek, jak już zdążyłeś zauważyć Duży, mm -hmm. 3 złote Na festiwal mogliby pojechać mm -hmm. Jedźcie na festiwal, naprawdę, bo mega dobry pieróg, sam w sobie Ten farsz jest dziwny, bo to jest kasza gryczana i pieczara Coś niespotykanego, pewnie to jest dziwne dla mnie, a ludzie ogólnie tak jedzą Ale z cebulką Zjadłem cały talerz. Ciasto idealne, mimo tego, że właśnie były przykryte, nie są gumowe, kurde, bardzo mi to smakuje. Wiadomo, farsz gdzieś nie mój, ale tak samo jak ty powiedziałeś, talerzyk bym wciągnął, spokojnie. No i przyszedł czas na gwóźdź programu. Uwielbiam takie ciasta, po prostu jak widzę takie ciasto z kruszonką i z jakimś przebijającym się owocem, no nie, nie czuć masła jakoś, ale no nie, nie zrażam się. uwielbiam, No nie chyba kraso. Ogólnie takie. No ze śliwką, struskawką tego typu. No i dobra, lubię suflet też, na nośniki. Mm, no nie Ja <słuchy> <słuchy> Jezusy dobre. Mm. Mega chrupiąca kruszonka, a reszta jak piórko. Międzisienkie, widgotne, słodziutkie, soczyste. Idealna proporcja śliweczki, która przełamuje ten cukier z kruszonki i kurde. Blachę bym wziął. Dobrze, że mamy, a nie, bo nie mamy pustego bagażnika. No chyba z, ze skrzynką towaru stąd wrócił. No ale pyszne. Moja. No, no, Zjedz. No zaraz nie będzie. Mm, mega podoba mi się w tym cieście to, że ciasto jest mięciutkie, a kruszonka jest chrupiąca. Kude. Dobry co? Mm, o jak chrupnęła. Wczoraj. Oglądam. i szczerze e, strasznie mi się podoba e, wasz program. Miło słyszeć. A się źlecie co? Czasami po prostu. No i tak, dzisiaj po chyba kokardę. Też, Po kokardę, nie? Już dzisiaj jest dobrze. <grych> że w połowie jesteśmy. W połowie czego? Do grobu chyba. Takie babcine smaki chcemy przywrócić, mm -hmm. nie? I to jest fajne. My lubimy takie smaki właśnie. Myśmy tak? w trzech namiotach i co jeden to lepszy praktycznie. Tak? No może no nie, ale no nie ogólnie zawsze... wszędzie coś dobrego, wszędzie tak, coś, gdzieś coś gdzieś dobrego Tak, tam było. się fajnie z... Mm -hmm. e, tam czarninę też możecie zjeść. Nie lubicie nie, akurat, no ale no, okej. Okay. <laughs> może na dwa milionki. Jeszcze w sumie nie wiemy czy nie lubimy, bo ja nie, to nie jadłem. Nie, no, ale... Nie jeliście nigdy? Nie, no mnie obrzydza czasem... sam, sam cały ten... ten. nie. Wiesz co, świńskiej sama bym nie zjadła, ale, ale skacze i jest super sprawa. Może no, kiedyś, kiedyś to, dobrą, robi to Musicie kiedyś się przełamać. Tylko musicie na dobrą trafić, bo no właśnie tak, to nie też zawsze... Można się tak. zrazić tak, później łatwo, tak, nie? Tak. No. Dobra, lecimy dalej. Smacznego. Miłego, Miłego dnia. <śmiech> <śmiech> Reni wam dać? <dalszy? śmiech> <O, na śmiech> jeszcze nie, ale wiemy gdzie przyjść. Wszyscy chcą, żebyśmy do nich przyszli. Nie możemy. Tyle jeść Nalewki nie piłem, a się czuję odurzony Dzień dobry Dzień dobry o, U was można ogórki całe kupić? Można, można A można spróbować najpierw? Jasne Tylko te są konserwowe i mamy puszone. Okej okay. To co mamy na słono? Fajdę. Fajdę ze smalczykiem, tak Ewentualnie mhm. możemy sobie smalczyk na wynos kupić Ogóreczki, jakieś soczki z domowej roboty To weźmy fajdę z ogórkiem tak. Lemoniatkę na Lemoniatkę to na pewno Z lodem Z lodem, tak. z lodem. Dwa Jedną razy czy dwie fajki? Jedną, jedną Ile płacę? 10 A tutaj do kuszeczki, bo my A. tutaj na operację zbieramy na małej dziewczynki. wszystko A. idzie. Ten namiot Państwo zbierają na pole małą, pole łudowską dwustronny wrodzony, brak kości promieniowej, z hipoplazją kciuka, brzmi strasznie. Coś rzucimy zaraz, tu nasi widzowie są. I mamy znowu pajdę. Testujemy dalej te ogórki głównie. One mnie tutaj interesują. To jakieś wielkie tu są. 10 zł na tutaj. O jak okropny ogórek, nie wiem czemu, ale ta skórka już jest taka trochę jakby... jakby zwietrzała, nie wiem, ciągnie się tak zamiast chrupać, wiesz co chodzi. Taki skapceniały ogór po prostu. I w smaku nie jest dziwny, trochę smakuje jak mało solny, jakby się nie dokisił, ale chlebek świeżutki, znowu dobry chleb mamy chyba. Mhm. Dobry smalec, uważam, że chyba top 2. Wulczanka nadal w sercu, ale tutaj też potrafię to zrobić. Coś z tym ogórkiem mi nie pykło, nie wiem o co chodzi. Smalec, chleb super, ogórek bardzo słaby. No jest taki sowity, nie sam tłuszcz, tylko właśnie tutaj z taką wkładką. Pajda dobra, no ale też cenowo, tej wyższej półki, tak? 10 zł, ale to już z ogóreczkiem, nie? Mm -hmm. No, ogórek, niestety, tutaj nie pasuje. Cenowo, niby ta wyższa półka, rzeczywiście, ale tutaj też szczytny cel. Wiesz, o co chodzi? Cała kasa idzie do puszki, więc to też trochę inaczej. Macie przebitkę tej zbiórki, jak macie chęć pomóc, to śmiało zapraszam. Ja coś tam pewnie się dorzucę też zaraz albo później, jak będę montował. Pakiet nie chcę przeszkadzać. Dostaliście na altanę bilety, żeby wejść tam spróbować? Nie. Proszę bardzo. A co cóż to, to jest? Co to Altana? Tutaj macie altanę i tam jest catering dla i tak dalej, dla vipów. Wchodzisz tam i tam masz. nie wiem, czy nie, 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 nie przepraszam. Tam masz karkuweczkę, kurczaczka, jesz ziemniaczki ryż okay. i surówki. Fajnie, może zajrzymy. Gdzie to jest? Wiesz co, jak będziesz szedł, ale ta jest taka wielka, biała. Tam takie. Tam A to teraz, chodzi o to, co sprzedają tam? Nie. Bo jeszcze byłem na tych frytach i te No, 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 no. Dalej. Tam. <laughs> dalej. No, takie ceny tu są, że człowieku. No, Naprawdę idzie wiesz, popłakać to. Tak? Kurde, bo już się tak obżarłem, tym smałcem, a wy Nadal nie subskrybujecie tego kanału. Powiem wam tak, dożynki, piękna historia. Polecam wszystkim. Co prawda, to trwa tylko dzisiaj możecie to zobaczyć. I koło nosa wam to przejdzie. Ale chyba są jeszcze jakieś we wrześniu. Są ogólnie, popatrzcie sobie. Może na niektórych nas spotkacie, bo mi się ogólnie spodobało. A teraz musimy iść, bo już nas wołają i wołają do pani, która jest kimś z rodziny. Od Marcina, który robił zapiekanki w jastarni. Pamiętasz w ogóle historię? To jest jego siostra? Tak. Okej, okay. Czyli ta pani jest siostrą Marcina. Marcina od zapiekanek wiastargi, które testowaliśmy przy okazji naszej serii nadmorskiej rok temu, chyba? Rok temu, albo rok temu. Jastarni nagrywaliśmy wielki test zapiekanek i właśnie poszliśmy. Zapiekanki u Marcina się to nazywało to i były było to bardzo obok dobre. Obok Tak, obok Czebureka. No. Ta pani to jest jego siostra. Mówi, że nas nie puści musimy do niej przyjść. Idziemy do niej. Dobry, dzień, dzień, dobry. dzień dobry, powitać. Zapraszamy na najlepsze pierogi. Kapusta i grzyby. Ruski mięso. to nie. Rózbek i mięso. Co? Do mięsnego, kapuścianego, Zapraszamy. poproszę Co już dobrego pojedliście na dożynkach? Głównie jemy smalec i ogórki o nie. <noise> Już jest ciężko A mogę jednego ogórka tylko? Możecie, proszę bardzo Pomarańczowa, słuchajcie Zapraszamy na pierwszy jest siostrą, Tak, tak, tak Raczej za mną stoi brat Marcina Dla swojaków mamy w gratis tak. tak Zaraz przyjedzie na to na milion swojaków tak, Dla swojaków Nie wiem ile to kosztuje bo pani siostra Marcina, pana Marcina, pani siostra pana Marcina. Z bratem, pana, z bratem Marcina. pana Marcina dała nam to za darmo. I powiedziała, że swojaki u nich mają gratis. Także czujcie się, że tak powiem jak u siebie. Jesteście też swojaki, jak coś. Z jakieś miał jakiś ten obór? Za duży, za duży. O, A. A, jeszcze syczy, o, dziwny tak. Ale jaki kwaśny. Nie no, jakby on nie był taki jaki jest, to byłby dobry. Jest skapceniały, jest pusty, jest sflaczały, ale ogólnie jeśli chodzi o smak, to jest super. Mega, mega kwaśny. Najkwaśniejszy dzisiaj ogórek, ale za mało czosnku. No i kurde się trafił. Tak mi Marcin życzysz. Kwaśny, co? Uch, za bardzo moim zdaniem. Pierogi, są babcine, wyglądają znowu dobrze. Mm. To jest ten z kapustą, ale chyba to są pieczary po prostu. Bardzo mało kapusty i bardzo mało kwaśne. Słaby uważam pieróg. Przykro mi panie Marcinie, pani siostro Marcina i panie bracie Marcina. męsny. Mm. bardzo dobry mięsny pieróg, super ciasto ponownie, zobaczcie jaki jest, wypełniony, zobaczcie jaki pierożek, no nic tylko usmażyć cebulki, posypać na niego i cieszyć się tym smakiem, naprawdę dobre, fajnie doprawione też, na nienawidzę się już, takie tłuste to wszystko tak jest, szybko? spróbuj pan, mmm, mega delikutaszne mega delikutaszne Mięsny tutaj zdecydowanie wygrywa. Ciekawe ile kosztuje? Czy nadal Kraków może się uczyć, czy jednak tutaj cenowo coś tam poszaleli? No bo na pewno takich wypasionych pierogów w Krakowie nie jedliśmy, że miały tyle farszu. Jakieś ciacho byśmy zjedli. Ja bym chyba tego jabłecznika sobie machnął, bo to chyb... ten na dole nawet chyba, no to mi się podoba. Ten makowiec ci się podoba? Podoba mi się ten makowiec. 5 złotych za ciasteczko człowieku. Jak w markecie Sernicek te? Jakoś mnie wzięło, powiem ci. Trochę pianki, trochę serowy, trochę takiej kruszonki, ale coś jakby w kakao trochę wpadał. Na dole jeszcze takie ciasto. Strasznie dużo się tu dzieje. Mam wrażenie, że za dużo. Ta góra jest mega twarda. No nie no, ale powiem Ci, że to co jadłem to ciasko ze śliwką. Ambroza przy tym. To jest takie kurcze ale nie wiem, że to nie jest. Na przykład z wczoraj, jeszcze z kwini, jakby tu jest tyle rzeczy, śmietniczek ci zrobił, no nie do końca będzie. No te ciacha jakoś nie porywają po prostu z tego stoiszka. To ze śliwką tam, pyszne. To już trochę bardziej wygląda jak takie przemysłowe ciasta niestety, a nie trochę, tak. takie spod palca babci. Sklepówecka. Powiedzmy, że tego wątku nie było. Nadal mam ochotę na jakieś dobre ciacho, ale właśnie dobre ciacho mam na myśli to, co jedliśmy Wcześniej, ze ślubeczką. Idziemy do Altany VIP, idziemy zobaczyć co jest zespół kombi Tutaj okay. dobry Tam eee, możemy jedno, tak? No, tak, albo to, albo to Bo to jest na jedną osobę? To jest na jedną osobę Okej, okay. tak. no to kurczaczek chyba tak. To z ziemniaczkami Super, dziękuję bardzo a? Zostaliśmy się na VIP-a Normalnie mamy tutaj kurczaczka do wyboru, bo jeszcze karkóweczka Ale ziomal nam mówił, żeby karkóweczki nie brać, to mówię Zrobię tak jak on chce Zrobię tak jak powiedział jak radził. Ziemniaczki, jakiś kurczaczek, taki w takiej, to jest chyba ta twoja ulubiona yy, jajeczna panierka. A, to jest takie łódko pan. Łódko w takiej delikatnej panierce, ale tak jakby upieczone, a jednak chyba podsmażone. No, bemarowe leży to już trochę tutaj. Ziemniaczek. Uuu, jakiś słodki w ogóle. Dziwny. Nie, dobra ta marchewka. Wyglądała na niedobrą, a jest dobra. sławik zwykły, ale bardzo delikatny, też spoko. No taki obiadek, kurde no, do zjedzenia, ale totalnie nic specjalnego. W tym kurczaku to jest dużo dłubania, dlatego pewnie dostaje się dwa kawałki, a nie jeden. No tego mięska tu tutaj za dużo nie jest. Nie wiem czy kombi jak tu przyjedzie, to czy będzie zadowolony. No chyba najedzony przyjedzie. Najedzony. Nie, nie wiem ogólnie jak się tu dostać, nie mając koneksji, ale wiem, że chyba lepiej pójść sobie do tych pań, tam do tego koła gospodyń wiejskich. Pochodzić po tych namiotach, popróbować. Jest tam tanio, można sobie w kilku namiotach spróbować różnych rzeczy. Jest przyjemnie, połączony ze spacerkiem. Tutaj się czuje jakiś taki wiesz. Koło gospodyń wiejskich, to się tutaj liczy, moim zdaniem. Reszta, ten namiot z grillem. No, dla dzieciaków trochę tutaj też do roboty jakieś balony, nie balony tego. Ale gospodynie wiejskie robią robotę. Po prostu. Te babeczki robią tutaj robotę i do nich warto wpaść i u nich coś kupić. Drożówkę jeszcze się masie Nie najgorsza, no ale... Typowa, typowy careful, oszlo, coś takiego. Zapchaj dziurka po prostu. Słuchajcie, wojciech sobie dojada i co? Pakujemy się, wracamy. Na dzisiaj to by było tyle. Popróbowałbym jeszcze, zajrzałbym jeszcze do jakiegoś namiotu albo kilku, ale po pierwsze jestem już mega najedzony, po drugie muszę lecieć, wracać do psa. Trzymajcie się, dzięki za dzisiaj. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam was serdecznie. Zbliżamy się powoli, powoli, mozolnie do dwóch milionów. Jak się zbierzemy, to to pogadamy.